Ale macie świadomość, że to jest tylko zabieg marketingowy, prawda? Ten film został zrealizowany w ramach stypendium Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Cześć! Ja się nazywam Samuel i jestem zawodowym malarzem figurkowym. W dzisiejszym filmie chciałbym wam opowiedzieć o pięciu rzeczach, które uważam za przereklamowane w naszej branży. Założyłem MiniEmporium, mam tutaj na myśli zarówno kanał, jak i stronę, no generalnie wszystko, co kryje się za tą ideą, między innymi po to, żeby chronić was od kiepskich decyzji zakupowych. No bo kto z was absolutnie nigdy, ale to przenigdy nie wydał kasy w błoto na coś związanego z figurkami? Kto nigdy tego nie zrobił, niech pierwszy rzuci kamieniem. Zaczynamy. Punkt pierwszy. Kontrasty. Tak, wiem, zaczynam z grubej rury. Ale dlaczego uważam, że kontrasty należą do pięciu rzeczy, które uważam za przereklamowane? No bo spójrzmy na to z tej perspektywy. Po pierwsze, są dość drogie, bo pomiędzy dziewiętnaście a dwadzieścia złotych za słoiczek. I tak musicie dokupić do nich zwykłe farby, żeby pomalować właściwie cokolwiek innego. No, w sensie, jak już położycie kontrast, no to nic tutaj właściwie się nie da zrobić. Chyba że macie czystą, niezabrudzoną powierzchnię jasnego podkładu pod spodem. Dodatkowo trudno się je zmywa z figurek i nie każdy rozpuszczalnik sobie z tym poradzi. To ma czasami znaczenie, uwierzcie mi. Musicie kupić do tego jasny podkład, a wiadomo jak jest z jasnymi podkładami, one są dosyć, delikatnie mówiąc, problematyczne. I to jest kolejny warunek, żeby one po prostu działały. To nie jest produkt, wiecie, uniwersalny. Wniosek? To jest dość dobrze rozpromowana, dość droga linia produktów, które mają naprawdę sporo warunków, które musicie spełnić, żeby to działało. Jak dla mnie to dosyć słabo. Ale żeby nie było tak, że jestem w stu procentach krytyczny, ponieważ kontrasty mają swoje zastosowanie, sam ich też czasem używam, ponieważ no, kupiłem ich całkiem sporo, w większości stoją nieużywane, ale jednak. Do czego je stosuję? Stosuję je na przykład do takich rzeczy jak plazmy, jak jakieś szybkie soczewki na gemach, jeżeli potrzebuję coś takiego zrobić, albo na przykład po to, żeby robić te czerwone pieczęcie na Space Marinach. Wiecie, do tego są świetne po prostu. Pozycja numer dwa. Biały podkład vallejo. Nie pokazuję wam go, ponieważ nawet go nie mam. To jest najgorszy podkład, z jakim pracowałem. Mam tutaj na myśli to, że to nie jest tak, że wy kupujecie ten podkład, otwieracie go, wylewacie i on wam, no nie wiem, wyżera plastik. Nie, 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 nic takiego się nie dzieje. Ale występują z nią wszystkie możliwe pro- problemy, jakie mogą wystąpić z białą farbą. Zatyka aero, ścina się, a właściwie potrafi się ściąć, lubi grudkować, psika wokół taką kaszką, to znaczy chcecie zrobić na przykład delikatny pre-shading i macie potem wszystko w kropki. Naprawdę, moim zdaniem akurat ten produkt do niczego się nie nadaje. Zamiast tego, bo wiem, że sporo osób kupuje ten biały podkład po to, żeby robić pre-shading, nie róbcie tak. Zamiast tego kupcie sobie białą farbę z serii Model R. O, właśnie tę farbę sobie kupcie i przy jej pomocy róbcie pre-shading. Tak? Już podkład macie, ja już mówiłem o tym w filmie na, na temat podkładowania, ale podkład macie zrobiony na modelu, więc tylko bierzecie tę farbę i psikacie z góry i wszystko gra. Punkt numer trzy to tanie pędzle z AliExpressu. Przepraszam, poprawka. Tanie syntetyczne pędzle z AliExpressu. Jest to jeden z popularniejszych wydatków typu jestem mądry i wiem, na czym mogę oszczędzić w tym hobby, żeby miało to sens. No nie, bo w efekcie jest to porażka, ponieważ koniec końców i tak kończycie, przynajmniej, no może inaczej, niewiele znam historii, które się skończyły inaczej. Kończycie z czymś takim, że pędzle są odsuwane w kąt i za te same pieniądze po prostu kupujecie pędzel za nie, dwadzieścia złotych od Vallejo, taką dwójkę, który jest dobrym pędzlem i malujecie tym jednym pędzlem wszystko, ponieważ on się do tego praktycznie nadaje i, i wydajecie po prostu w efekcie, zamiast zaoszczędzić, wydajecie dwa razy. Na temat pędzli to już wypowiadałem się w materiale, który znajduje się tutaj, więc posłuchajcie sobie tego, jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, natomiast teraz tylko tak krótko podsumuję. Malowanie tanimi, syntetycznymi pędzlami jest jak próba przygotowania obiadu za pomocą plastikowego nożyka. Czy się da? Da się. Czy warto? Nie warto. Bo jest strasznie dużo kombinowania z tym, męczenia się i zamiast cieszyć się malowaniem, wy po prostu walczycie z produktem. Kupcie sobie zamiast tego przynajmniej jakość, jaką oferuje Vallejo Koliński. A, yy, i cytadelowe pędzle uchodzą za jedne z najgorszych na rynku. No, to jest kiepski wybór, więc nie dajcie się naciąć. Punkt numer cztery. Tanie chińskie aerografy. Znowu wyjdzie na to, że narzekam, ale naprawdę nie warto oszczędzać na tym sprzęcie. Z tanimi aero jest tak. Macie dziewięćdziesiąt pięć procent szans na to, że traficie na felerny sprzęt, z którym nie wiadomo co będzie nie tak i tylko będziecie sobie pluć w brodę, bo właściwie do niczego się to nie będzie nadawało i około, no, pięć procent szans na to, że trafi wam się naprawdę świetny egzemplarz. To już naprawdę w kasynie jest większa szansa na wygraną i na satysfakcję. I znam tylko kilka osób, które no nie podpisałyby się pod zdaniem żałuję, że nie zacząłem od ultry. No więc tak jak mówiłem, dlaczego odradzam tego typu, można by rzec, popularne rozwiązanie? Dlatego, że jak będziecie popełniać na początku błędy, a będziecie popełniać na początku błędy, bo to, bo to po prostu jest wpisane w naukę, to nie będziecie wiedzieć, czy wina leży po stronie sprzętu, czy waszego skilla. Po prostu. Numer pięć to specjalne uchwyty, specjalne kubeczki i tak tego typu sprzęt. I od razu mówię, nie chodzi mi o wszystkie, ok? Jeśli idzie o uchwyty, to mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju specjalne, kupowane za drog-, duże pieniądze uchwyty, które nie mają oparcia na palec. Zrobiłem sobie taki uchwyt z ruchomą głowicą, gdzie tutaj przyczepiam model z opakowania po ibupromie. On naprawdę daje radę, w sensie jest bardzo dobry. Świetnie sobie radził zarówno z czołgami, jak i z modelami piechoty, z metalowym tagiem, którego malowałem do filmu o Infinity, prawy górny róg. I widzicie, te dwa uchwyty różnią się jedną zasadniczą kwestią. I ta kwestia sprawia, że ten jest wart kupowania, a ten nie. Chodzi o... Można to też oczywiście zrobić samemu, ale chyba że ktoś woli mieć gotowy produkt i tyle, to, to chodzi o ten uchwyt, ponieważ podczas malowania można sobie oprzeć rękę, można nawet oprzeć o ten uchwyt pędzel i jest to wygodne rozwiązanie, nawet jeżeli malujecie do góry nogami czy cokolwiek. W sytuacji, w której wasz uchwyt, który planujecie kupić, nie ma tego oparcia na palec, to w zupełności wystarcza. Na upartego można by nawet wziąć i zamontować na tym drut i go wygiąć i odpowiednio to zamocować i pewnie też by spełniało swoją funkcję, no ale przy okazji to jest fajny gadżet, tylko że wart swoich pieniędzy. A co do specjalnych kubeczków na wodę i tego typu rzeczy, serio? W sensie musiałbym być chyba naprawdę bardzo dużym fanem marki, żeby sobie coś takiego sprawić i tylko i wyłącznie jako gadżet. Prawda jest taka, że na rynku jest sporo rzeczy, które w rzeczywistości nie są tak fajne, jakby się nam mogło wydawać. Zaczynając od drogich i niezbyt wydajnych past na podstawki, idąc przez moim zdaniem średnio udaną linię Game Color z paroma wyjątkami, ale jednak. Czy kończąc na specjalnych skrobakach do linii formy, czyli tych, wiecie, tych linii, które idą przez cały model i mówi się później o figurce, która jest ładnie pomalowana, że wszystko spoko, ale nadlewki nie usunięte. No to specjalne narzędzia do tego typu. Ja wolę skalpel. W każdym wypadku przekazałem wam moją topkę, jeśli idzie o chybione zakupy. Bardzo mnie ciekawi, jakie wy macie przemyślenia w tym temacie, na co wyście się nacięli i zdecydowanie odradzalibyście to nowym osobom, które wchodzą w hobby i są jak gąbka, jeśli idzie o kwestie marketingowe różnych firm, które są na rynku. Napiszcie w komentarzach. Z mojej strony to wszystko. Serdecznie wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Cześć!